Partnerem kanału jest Black Monk Games, polski wydawca gry fabularnej Zew Cthulhu i zbioru scenariuszy drogi Trupie Światło. Patrząc obiektywnie, Stany Zjednoczone są tak naprawdę stosunkowo młodym państwem. Tym bardziej staje się to widoczne, gdy spojrzymy na kształtowanie się U S A jako narodu z własną tożsamością i, cóż, ludowymi opowieściami. Historia Ameryki sprzed czasów kolonializmu została w ogromie miejsc bezpowrotnie utracona. Stworzyło to jednak przestrzeń do kreatywnego formowania się własnych opowieści i przesądów. Szczególnie popularne zaś stały się amerykańskie opowieści o duchach. Ameryka wypełniona jest ogromną, pajęczą siecią dróg, w której jedno miasto od drugiego częstokroć oddzielone jest dziesiątkami kilometrów, dlatego też te fragmenty, które nie są zbyt często odwiedzane, zyskały swoje własne życie w nieżyciu. Zapnijcie pasy i zmówcie paciorek, wybieramy się bowiem po kilku z wielu, wielu nawiedzonych dróg Ameryki. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator, ty natomiast...
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Kelly Road. Położona w stanie Pensylwania w hrabstwie Beaver, Kelly Road uznawana jest za jedną z najbardziej niepokojących dróg Ameryki. Swoją sławę zawdzięcza pojedynczemu, długiemu na milę fragmentowi. Czyli na nasze około tysiąc sześćset metrów. Lokalni nazywają ją tajemniczą milą. To właśnie ten segment posiadać ma złą aurę, która sprawia, że obecni na niej tracą nad sobą panowanie, odczuwając wszechogarniający gniew. Wedle podań, zwierzęta, tak dzikie jak i domowe, mają wpadać tutaj w szał podobny wściekliźnie. Widoczny ma być też czasem dziwny ruch pośród przydrożnych cieni drzew. Mówi się również o ciężkich do zidentyfikowania dźwiękach dobiegających z nieokreślonego miejsca. Nie jest znany konkretny powód, dla którego miałoby się tak dziać, jednak teorią jest klątwa rzucona przez Ameryndian w osiemnastym wieku, kiedy to te ziemie zostały im odebrane. Będzie to czynnik, który powtórzy się na tej liście. Teraz jednak spójrzmy na coś innego. Emily's Bridge. Być może ciężko zaklasyfikować most Emily jako drogę, z pewnością jednak poruszają się po nim samochody. Most znajduje się w Vermont, w Nowej Anglii, tak ukochanej przez Lovecrafta. Łączyć ma on dwa brzegi potoku Gold, który to swoją nazwę brać ma od tego, że znajdowano w nim kiedyś złoto. Sama Nowa Anglia gęsto poprzecinana jest różnego rodzaju rzeczkami i strumieniami, tworząc przestrzeń dla wielu malowniczych mostów, takich jak most Emily, a tak naprawdę Stowe Hollow lub też Gold Brook Covered Bridge.
Podczas gdy most należy raczej do klasycznej, dziewiętnastowiecznej lokalnej architektury, tak jego historia nie jest już taka typowa. Wedle lokalnej opowieści, zwyczajowa nazwa wywodzić ma się od młodej, biednej nastolatki, która zakochała się w bogatym chłopcu. Uczucie miało być odwzajemnione, a młoda para miała spotkać się na moście, by wspólnie uciec z miasteczka Stowe Hollow i żyć razem szczęśliwie, wolni od uprzedzeń. Jednak gdy rodzice chłopaka dowiedzieli się o wszystkim, zatrzymali go. Kiedy ten się nie pojawił, Emily zrozumiała, że odrzucił on jej uczucie. Kobieta w akcie desperacji, wedle legendy, miała powiesić się na przęsłach mostu lub skoczyć z urwiska wprost w kamienisty strumień. Jeszcze inna wersja mówi o tym, że kobieta wjechała rozpędzonym automobilem wprost do wody.
I słysząc tę smutną historię, możemy sympatyzować z Emily. Warto jest jednak wysłuchać jej do końca. Emily bowiem miała okazję pokazać swój pazur.
Od tego momentu na terenie mostu zaczęto obserwować dziwne wydarzenia. Widywano światła i na wpół widoczne postaci, szczególnie na analogowych zdjęciach, jak również słyszano kobiecy głos, czasem wołający o pomoc. Samochodom zaś miało zdarzać się wyjeżdżać z niego ze śladami długich kobiecych paznokci, a nawet piesi mieli obserwować na swoim ciele ślady zadrapań.
Natomiast jeśli byliście kiedyś harcerzami, następna historia z pewnością się wam nie spodoba.
Boy Scout Lane. Jest to mała, niepozorna, gruntowa droga w Wisconsin w okolicy miasteczka Stevens Point, która ma skrywać mroczny sekret. Wedle opowieści w latach pięćdziesiątych lub sześćdziesiątych miała być świadkiem zaginięcia grupy amerykańskich skautów, którzy to organizowali sobie biwak w jej okolicy. Wedle jednej z wersji dzieciaki miały niechcący wzniecić pożar przez nieupilnowanie latarenki w obozie. Jeszcze inna opowiada o tym, że powodem śmierci miał być jakiś duży drapieżnik. Mimo to najpopularniejszą wariacją jest ta, w której to odpowiedzialny za zaginięcie dzieciaków miał być obłąkany kierowca ich autobusu lub też sam drużynowy, owładnięty jakimś nadnaturalnym szałem. Nieważne, której wersji się posłucha, efekt jest zawsze ten sam. Grupa duchów dzieci, którym nie udało się przejść na drugą stronę. Wedle podań w lesie zauważyć można znikające światła latarek oraz usłyszeć odległe głosy dzieci. Niektórzy mówią, że nad drogą widywane są czasem zwłoki drużynowego, który to miał powiesić się, gdy zdał sobie sprawę z tego, co uczynił. Jeszcze inni powiadają, że na samochodach, które tam zaparkują, można znaleźć czasem przykurzone ślady dziecięcych rąk. Jak to bywa w przypadku takich opowieści, ciężko jest znaleźć jakiekolwiek dowody, które mogłyby je potwierdzić.
Brakuje jakichkolwiek zapisów policji, choćby na temat pożaru w tej okolicy. W tym przypadku jednak pojawia się dosyć niepokojący fakt. Okolica rzeczywiście była terenem należącym do organizacji Skautów Ameryki. Istniały plany, by nawet wybudować tam miejsce na pełnoprawne obozy dla młodzieży, jednak plany te nigdy się nie ziściły.
Kiedy mowa jest o strasznych historiach, zazwyczaj znajduje się grupa śmiałków, która po prostu lubi się bać. Dla takich osób niesamowitą przyjemnością może okazać się gra fabularna Zew Cthulhu.
Zew Cthulhu to gra R P G pozwalająca wcielić się w bohaterów horroru, ludzi badających niezwykłe wydarzenia wprost z prozy H P Lovecrafta. Zbiór scenariuszy Trupie Światło natomiast to dwie gotowe opowieści przygotowane do tego, by z łatwością poprowadzić je grupie przyjaciół. Dodatek Trupie Światło i inne mroczne ścieżki zawiera dwa scenariusze do siódmej edycji Zewu Cthulhu zbudowane wokół podróżowania samochodem przez prowincję, a także sześć zalążków przygód, które mistrz gry może dowolnie rozbudować i rozwinąć.
Teraz natomiast wróćmy do tematu natywnych mieszkańców Ameryki.
Zombie Road. Ulokowane na terenie Missouri, w hrabstwie Saint Louis, tak naprawdę nazywa się szlakiem Ala Fostera i jest drogą leśną. Jest to lokalny szlak prowadzący do rzeki i torów kolejowych. Samochód nie jest w stanie tam wjechać, lecz piesi i cykliści nie będą mieli problemu, by się tam dostać. Faktem jest jednak, że lokalna policja zakazuje zapuszczania się tam w nocy, karając to mandatem. Mieszkańcy mówią, że powodem jest to, że droga znajduje się w pobliżu starego cmentarza ludów pierwotnie zamieszkujących Amerykę. Przez lata miała być centrum wielu smutnych wydarzeń, dlatego też uważa się, że jest nawiedzana nie tylko przez zmarłych Ameryndian, lecz również konfederatów, jak i zaginione dzieci oraz ofiary kolei. Pomimo tego, iż oficjalnie zginęła tam tylko jedna kobieta, przez lata miejsce zaczęło akumulować kolejne opowieści o dziwnych, nocnych wydarzeniach, jak spotkania z duchami, zaginięcia i dźwięki. Jednak szczególnie żywa w lokalnej społeczności była opowieść, od której droga wzięła swoją nazwę, mówiąca o mężczyźnie żyjącym tam w latach pięćdziesiątych w pobliskiej leśnej chacie, zwanym zombie, który miał mieć w zwyczaju polować na zakochanych, szukających w lesie miejsca na schadzkę, by ich zamordować. Jeszcze inna opowieść mówi o duchu krzyczącej kobiety, która ma zamieszkiwać jeden z okolicznych, porzuconych domków letniskowych, jednak po wejściu do niego ma nie być po niej śladu.
A skoro opowiadam już o nawiedzonych drogach Ameryki, nie może też zabraknąć tematu autostopowiczów.
Droga czterdzieści cztery.
Udajemy się do Massachusetts, by dotrzeć do miasteczka Rehoboth. Podczas gdy dziś, w dobie cyfryzacji, blablakarów i innych, coraz rzadziej widuje się autostopowiczów, tak dawniej było ich o wiele więcej. Niestety, zdarzało się również, że zaufanie do obcego człowieka kończyło się tragedią. To właśnie tutaj, na drodze czterdzieści cztery, grasować ma duch zmarłego w niewyjaśnionych okolicznościach lata temu autostopowicza. By go wypatrzeć, należy rozglądać się za wysokim mężczyzną o rudych włosach i brodzie we flanelowej koszuli. Czasem mężczyzna wygląda na zadbanego, czasem jakby właśnie wyszedł z wypadku, jednak we wszystkich wersjach ma on nieobecny, martwy wzrok. Powiada się, że przechadza się on wzdłuż drogi, prosząc o podwózkę, jednak bardziej niepokojące są opowieści o przypadkach, w których pojawiał się na tylnym siedzeniu samochodu, by jedynie się uśmiechnąć i zniknąć. Czasem ma pojawiać się również w bocznych oknach, czasem na samym środku zakrętu, jakby prosząc się o wypadek, jednak mężczyzna zawsze po prostu znika. Pośród hałasu zakłóceń radia można podobno wtedy usłyszeć jego maniakalny śmiech lub opętańczy krzyk.
Na sam koniec zaś zachowałem moją ulubioną historię.
Nash Road. Nash Road położone jest w hrabstwie Lowndes na terenie Mississippi. Nawiedzany ma być przez tak zwaną trójnogą kobietę, która z szaleństwa po utracie bliskiej osoby miała przyszyć sobie jej martwą nogę. Kobieta ma ganiać za samochodami, dręcząc kierowców, winiąc każdego z nich za brutalne morderstwo, a biorąc pod uwagę jej dodatkową nogę, ma być w tym całkiem dobra. Najbardziej żądni wrażeń mogą spróbować wywołać ducha. By tego dokonać, należy stanąć gdzieś na drodze, wyłączyć światła oraz silnik i trzy razy zatrąbić. Duch wtedy rozpocznie gonitwę za samochodem, a będzie ona próbowała wywrócić go, uderzając w niego ciałem, by dorwać się do kierowcy. Nie jest wiadome zaś, co robi z tymi, których dogoni. Wedle jednej z wersji opowieści, trzecia noga należy do zmarłego kochanka, który to został rozczłonkowany przez zazdrosnego męża kobiety. Druga opowiada, że była ona matką, której córka została potrącona przez samochód lub też porwana przez seryjnego zabójcę, a noga była jedynym, co matce udało się znaleźć.
Jakkolwiek wszystkie te historie według mnie brzmią ciekawie, a z pewnością nie wzięły się znikąd, wszystkie one mają wspólny mianownik. Brak dowodów. Jednak cóż, czy to nie jest właśnie to, co jest fajne w historiach o duchach? Jeśli materiał wam się podobał, pamiętajcie, by zostawić subskrypcję i łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co robię, zapraszam na moje social media. Zwyczajowo zostawiam was z pytaniem, czy wasza rodzinna miejscowość lub okolica miała swoje własne historie o duchach? Chętnie o nich poczytam w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!